O, wymieniamy olej w silniku Zetor Proxima dziewięćdziesiąt. Rozgrzaliśmy go prawie, motogodzinę zrobiliśmy na wysokich obrotach. Trochę upierdolony jest, bo się trochę po, po, pojeździło. Ciemno tu, bo wieczór już jest, jest godzina prawie w pół do ósmej, ale z hizo hizo. I się nagrzał. I spróbujemy. Już tu mam grzechotkę, rurkę, miseczkę, bo poluzowałem e, sobie. Dopiero pociągnąłem i mówię, może coś sobie nagram. Mało widać, ale coś tam zawsze będzie widać. O, tu pełno przewodów, w cholerstwa. Patrzę, tu się od układu hydro tego wspomagania się trochę po filtrze. Kurwa, chujowy filtr je. Bo w, w tym, w oryginalnym to była nakrętka na śrubę. A w tym chuja nie ma. O, już zaczyna olej pociekać, to dobrze. O, już odkręciłem. Dobra, teraz wezmę lewą ręką. Kurwa, żeby się tylko tutaj nie ochlapać. Może być chuj gorący. O, tam kurde, jak coś nie będzie widać, to bardzo przepraszam, bo patrzę na to, co robię, a nie na to, co nagrywam, nie? Żeby się kuźwa nie oblać, bo się nie będę co parę minut przebierał. Mam kurwa nadzieję, że w tą miskę to wejdzie, nie? Ej, tam pierdzielisz gwiazda tam. Kręć to, panie. Majster, o skurwysyn! Jebany, poszedł! A, kurwa, jaka gorąca. Jest, kurwa, czarna złoto. No, już on powinien być wymieniony, kurde, dawno. On ma ponad pięćset motogodzin narąbane na tym oleju. Boże, cholera. Uuu, się trochę upaćkoliłem. No. I leci. Tam będzie trochę mało, mniej niż stan, bo już patrzy, że już gdzieś tam albo pobiera go, albo co. Kurwa, wylezę z tego koła. Maski odkręcę, otworzę. Jak widać. O, Zetor, Zetor. O, rączkę pociągnę. No i dobra sprawa. O, skurwysyn, otwieraj się, co ty. O, upierdzielony on jak zwykle. O, tu ujebany wszędzie. A tu olej cieknie ze zwolnicy. Kurde. Ale dobra, tam tyle co tu pocieka. Jakiegoś gęstego jeszcze trzeba będzie kupić, doleć. Tu kurwa, też leci gdzieś. Jakby spod rozrządu. Tak mówili, spod pompy. Ale to wychodzi, że to i spod, może i spod jednego, i spod drugiego. Ta ramka od tego tura tu jest spierdolona. I nie można się do niczego dostać. O, jest, trochę się umęczyłem. O się, cholera.
O, ciemnica jak cholera, o tam coś się w domu świeci. O, chłodnica wymieniona w grudniu. Panie, nówka, oryginał zetorowskie. Ile? Yy, w Agromie yy, kosztowała tysiąc dwieście, a w, w dealera w Zetorze yy, tysiąc czterysta z hakiem coś tam. No, o, czekaj. Poluzować korek od oleju. O kurwa. Takiego chuj tam dokręcał. Majster, kurwa. O, ujebany. Czekaj ta. Może przez rękawiczkę. Kuźwa, teraz się upierdolę wszędzie, czekaj. Wytrzyj tu o worek, kurwa. Worek zboża, nie? Nie, to do spasienia, nie to. Czekaj, mam tu rękawiczkę. Ale to upierdolę ją w środku. Aj. Majster, majster nie przewidział, że tu będę takie kom... Kompry... Będą takie... Lena makiera, no, w środku jebane jakieś klucze, brudno. Ale to wiadomo, ciągnik pracuje. I to tak, no żeż kurwa nie to wziąłem co trzeba, panie. Co ty? Ej, kurwa rękawicku dwadzieścia jeździ. Się nie nadaje żadne. Czekaj, może teraz zobaczę. Czekaj, założę ją. Majstry, majstry teraz kurwa masz odkręcił. O, patrz, panie, kurwa. Trzeba ruszyć głowę i wszystko pójdzie. Ty, ja tam leci gdzieś? Kurwa, żeby tam mnie na beton nie najebało. No to kurwa w stodole upierdoli wsio. O, tu coś się poci. A. Widać, że pracuje. O, widać tryb? Widać, kurwa, człowieku. To się... O. Luks robota, luks. By to majstry powiedział. Dobra. Cieknie. Kurwa, miało być dziesięć litry. Ile ta kurwa niska tu jest? Z osiem nie. By się druga przydała. Żeby filtr odkręcić. Nie mam żadnego tego chuja do odkręcania filtru. I miałem sobie zrobić. Tak widziałem na tej. Na Facebooku czy tam cholera go wie gdzie. Ale mam pasek, panie, pasek mam. Tylko teraz chuja, bo będzie. Bo nie będę mógł nagrywać pewnie. A te skurwysyny z przewodami tu. A kurwa poszła wezmę, upierdolę się skąd. Nie no, żartuję. Zaraz go chuj odkręcę. Czekaj ta, położę telefon, bo telefonem nagrywam oczywiście. Mówię coś kurwa nagram. Pewnie nie przerwę. Mordę moją widać? Widać pewnie. O skurwysyn pójdzie ręką. O idzie. Idzie kurwa idzie. Idzie. O! Dawaj go chuja. Dawaj go. Skurwysyna, dawaj go. Idzie. Idzie. Czekaj ta. Pokażę wam. Ludziska. Nagrywa to kurwa, nagrywa. Idzie. Asia. O, widzisz? Ale znów muszę zdjąć rękawiczkę, bo pierdolę.
Wszystko tam upierdol. A nie tam. Chuj tam. O skurwysyn jaki ciepły. Pazurów nie popaść. Ty, ale to będzie do niski lecieć. Chyba ja. A zaraz chlupsnie kurwa to. O. Eku wypierdoli zaraz. Leci. Leci złoto, leci. Kurwa, jeszcze krowom nie dałem. A gdzie jeszcze dojść? A siódma godzina. Się pierdoli z tym kurwa olejem. Ale chuj, chciałem rozgrzać, mówię, bo tak kurwa się przyciąga, tylko to może teraz, może tędy. Ja tam rękawiczkę mam. Chuj, ona kurwa i tak ujebana gdzieś tam była. Kurwa, ten olej to trzeba było by zmienić już dawno, ale chuj tam te oleje. Dobra, nagram wam coś. Jak będę, aby ten filtr ten kręcę. O kurwa, chuj, zaraz pójdę do domu, umyję. O, leci, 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 leci. Kurwa, nie wryk. O, o, o. Jebany. Zdrowy. No i chuj, dobra. Będzie tak lecieć do jutra. O, tam jest filterek. Filtr. Ole, filtr tego, pompy. Znaczy smok. A ja pierdolę, chłopie. Co? Widać go tam? Widać na telefonie, no. Ale bajki nawet. Nie? Nie ma nic tam, żeby tam... A taki... Taki ma... A nie, ja mam latareczkę. O, widzisz, to ja jutro jak będę wlewał. To magnesik, taką mam latareczkę z magnesikiem i tam sadzę. A może kurwa panewki wyciągnę? E? Panie. Dobra, chuj, bo gdzieś leci po rynku, wypierdolę go na dwór. Panie. O, kurwa, chodź. Chodź, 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 chodź. Pierdolaj go na dwór, skurwy syna. Pod płot do chuja. Tu o. O, kurwa, gramoctwo wszystkiego. Leży pełno. I chuj. Panie. O, Zetor to jest Zetor, kurwa. To maszyna nie do zjebania. Jak się zjebie, to kurwa wszystko, a jak chodzi, to wszystko chodzi. No i dobra. Olej spuściłem. Tak na szybko. No bo jakiego chuja go tu myć, nie? Zaraz tak się upierdoli. No. Ujebany, nie no. Się wymieni ten olej. A i w skrzyni jeszcze zostało do wymiany. A postanowiłem, że teraz na to YouTube może jakiś film no, nagrywam tak z telefonu. Się coś robi. O kuźwa, pra, prawie dziesięć minut. No ale dobra, na teraz to będzie koniec. A Zobaczymy. Jutro postaram się, no muszę postarać się, muszę wlać go w ten olej, bo jak kurwa nie wleję, to jak to będziesz jeździł? Ciągnik cały czas potrzebny, nie, panie? No i się umyję wtedy. Myjko trochę tam się pochlapie. Mój Boże, ile tu piachu, kurwa, to ci tu żwerownie. O, widzisz? Jeszcze oryginalna tu plakietka oryginalna, ale ja tu nie mam Fridexa, tylko mam zwykły płyn zalany. A tu jest? Dobra, nie wiem. O, o tu korkiem coś płynie. Uuu, pewnie korek pływa. Nie wiem, chuj tam, dobra. Dona będzie na razie wszystko. I się trzymajcie. Jak wam się podoba? Oczywiście, jak tam chcecie, łapkę w górę, łapkę w dół. Mnie tam obojętnie. Tam. Może być krytyka, może nie być. Ja to mam wyjebane na to wszystko. Chcę to nagrywam, nie to nie. Każdy tak powie. No, ale podzielić się trzeba. Jakimiś mało na internecie takich rzeczy je. O tych zetorach. Albo o belarce mojej. O, tam to zrobię film jak chuj. Tam to jest co pokazywać. Tylko na złom wszystko. Dobra, na razie, cześć. Trzymajcie się. Dobra, kurwa, ale czekaj. Teraz nie wyłączę kamery, bo aparatu, bo rękawiczkę mam. Nie, nie wyłączę. Czekaj. O, kurwa, nosem spróbuję.